Naszą przygodę z WordPressem na serwerach współdzielonych, a właściwie z WordPressem online, zaczniemy od platformy WordPress kropka com. W tym miejscu chciałem zwrócić uwagę na to, aby nie mylić tej platformy ze stroną internetową WordPress kropka org. W tym drugim przypadku mamy do czynienia z serwisem, który jest poświęcony tylko i wyłącznie WordPressowi. A to oznacza, iż możemy tutaj ściągnąć pliki WordPressa, ewentualnie szablony lub pluginy, skorzystać ze wsparcia lub też możemy przejść na zakładkę hosting. A tutaj znajdziemy firmy hostingowe, które są polecane przez platformę WordPress kropka org. Jest to Bluehost, DreamHost, Flywheel i SiteGround. W przypadku platformy WordPress kropka com mamy do czynienia z usługą, która pozwala nam założyć naszego bloga w oparciu o cztery różne plany abonamentowe, które znajdziemy w sekcji Pricing i tym będziemy zajmowali się w kolejnej lekcji. Sama platforma jest prowadzona przez firmę Automattic, która jest ściśle powiązana z WordPressem, jak i z innymi produktami WordPressopodobnymi. To miejsce jest idealne dla osób, które nigdy nie miały do czynienia z WordPressem, jednocześnie nie chcą ponosić dodatkowych kosztów, a chcą założyć bloga bądź też jakąś wizytówkę. Na samej stronie nie znajdziemy zbyt dużo informacji. Głównie większość linków prowadzi nas do konfiguratora, czyli jeżeli klikniemy na Get Started, tutaj bądź tutaj, to jesteśmy przekierowywani właśnie do pierwszej z pięciu stron konfiguratora. Ja na razie się cofnę. Oprócz tego znajdziemy tutaj przykłady zastosowania tej platformy, czyli strony internetowe, blogi oraz inne. Właściwie wszędzie znajdziemy podobne informacje oraz ewentualnie przekierowanie do konfiguratora. Jeżeli w przyszłości będziemy chcieli skorzystać ze wsparcia, to przechodzimy do Support. Warto również odwiedzać newsy. Ja w moim przypadku przejdę trochę niżej, gdyż znajdziemy tam dwie dosyć istotne informacje. I tak, zanim założymy stronę na WordPress kropka com, warto pomyśleć o nazwie naszej strony. Czyli zanim przejdziemy do dalszego etapu, ja namawiam Cię do tego, abyś głęboko zastanowił się nad tym, jak Twoja strona będzie się nazywała i tą informację oczywiście będziemy wykorzystywali w procesie zakładania bloga. Jeśli przejdziemy jeszcze niżej, to znajdziemy kolejne zachęty do tego, aby założyć stronę na platformie, a poniżej znajdziemy sekcję związaną z szablonami. W tym miejscu jesteśmy przekierowywani do katalogu z szablonami. Wystarczy kliknąć na tym przycisku i do tej strony jeszcze przejdziemy. Ja w tym przypadku chciałem po prostu zwrócić uwagę na to, iż zanim zaczniemy konfigurować naszego bloga, warto pomyśleć o jego nazwie, jak i o szablonie. Ale do strony z szablonami jeszcze powrócimy osobno. I zobaczmy jeszcze, co znajduje się niżej, czyli przegląd szablonów i kolejne zachęty, jak i plany.
No dobrze, w ten sposób prezentuje się platforma WordPress kropka com. Zanim jednak założymy tutaj stronę, warto pomyśleć o jej nazwie. Następnie warto wybrać szablon i tym będziemy zajmowali się w trzeciej lekcji, a już w kolejnej, drugiej lekcji będziemy zajmowali się planami. Zobaczymy, co dostajemy w ramach darmowego abonamentu i jak to się ma w stosunku do pozostałych planów. W tym miejscu chciałbym się skupić na ograniczeniach i zaletach wynikających z tego, że instalujemy stronę internetową w bezpłatnym planie abonamentowym na platformie WordPress kropka com. I tak, do minusów zaliczyłbym kwestię domeny. Mianowicie domena WordPress kropka com widnieje w adresie naszej strony internetowej. W przypadku bloga nie stanowi to większego problemu, w przeciwieństwie do zastosowań komercyjnych, w których marka jest czynnikiem fundamentalnym. Brak możliwości instalacji pluginów i własnych szablonów. Dotyczy to także rozwiązań autorskich. Także jeżeli przygotowaliśmy jakiś szablon w środowisku lokalnym, to nie będziemy mogli go zainstalować. Ograniczona edycja wyglądu strony. Jesteśmy właściwie skazani na funkcjonalność zawartą w wybranym przez nas darmowym szablonie. Nie ma mowy o własnym pliku C S S lub szablonach potomnych. Problemy z polonizacją. Po prostu jest ona niekompletna. Dotyczy to panelu administracyjnego, jak i szablonów. S E O. Nie możemy instalować dodatków, które zwiększają nasz arsenał narzędzi do pozycjonowania strony. Do plusów zaliczyłbym wysoka jakość usługi. A to oznacza, że zasoby serwerowe są w stanie obsłużyć duży ruch. Można pokusić się o stwierdzenie, że możliwości serwerów firmy Automattic w przypadku darmowego hostingu mogą być większe niż w wielu tanich hostingach współdzielonych. sto procent administracji leży po stronie Automattic i dotyczy to także wszystkich kwestii związanych z bazą danych. A my zajmujemy się tylko dodawaniem treści. Bezpieczeństwo. Nie musimy zajmować się kwestiami bezpieczeństwa aplikacji i serwera. Dotyczy to także aktualizacji oraz kopii bezpieczeństwa. Statystyki i integracja z social media. Właściwie zrzuca to z nas konieczność poszukiwania i instalacji innych rozwiązań. Możliwości migracji. Dzięki eksporterowi możemy zapisać nasze dane i wykorzystać je podczas przenosin na inny typ hostingu.